Witam w Pasiece na Bradzie. Dzisiaj pokażę Wam, jak rozwinął się odkład, który robiliśmy prawie miesiąc temu. Ten sam, który był prezentowany w dwóch poprzednich odcinkach dotyczących robienia odkładów. Tak, dla przypomnienia, to był odkład, który składał się z dwóch ramek pokarmu, jednej ramki suszu i dwóch ramek, starych ramek z czerwiem, przy czym sumarycznie tego czerwiu było około jedna do półtorej ramki wielkopolskiej. Matecznik wygryzł się w tym odkładzie osiemnastego maja, pierwsze jajka pojawiły się pierwszego czerwca, czyli odkład ma w tej chwili nieco ponad trzy tygodnie. Otrzymał dwa słoiki zero przecinek siedem litra rzadkiego syropu trzydziestoprocentowego i kilogram ciasta cukrowego. Oczywiście, tak jak wspominałem wcześniej, te stare ramki z czerwiem po wygryzieniu się czerwiu zostały z ula zabrane i rodzina była uzupełniana, czy ul był uzupełniany ramkami węzy. Jak widać, całe, całe ciasto już pobrały, czyli odkład zjadł do tej pory no, półtora litra około syropu i kilogram ciasta. I przejrzymy sobie i zobaczymy, jak się rozwinął, ile ma czerwiu, ile ma pszczół. Trzeba pamiętać, że odkład rozwijał się w bardzo niesprzyjających warunkach pogodowych. Ostatnie praktycznie dziesięć dni to były ciągłe deszcze, pszczoły na pożytek nie latały albo latały w bardzo małym stopniu, czyli bazowały głównie na syropie i, i cieście. No, zewnętrzna ramka, klasycznie jest to ramka pokarmowa, tutaj nie ma żadnych cudów.
Ramka z węzy odbudowana i zaczerwiona. Przy czym chciałem zauważyć, że ramki w pewnym momencie przestają być czerwione czy zaczerwiane przez matkę na maksa całkowicie. Po prostu jest taki czas, w którym odkład jakby dochodzi do kresu swoich możliwości. Ilość pszczół, które do niego dostarczyliśmy na początku, czy to w czerwiu, czy no w pszczołach, które obsiadały ramki, no jest ograniczona. Ich ilość, ich możliwości opieki nad czerwiem również. W związku z tym no matka nie zaczerwi więcej niż pszczoły są w stanie wychować czy wykarmić. Dlatego też w odkładzie występuje taki etap spowolnienia rozwoju, który trwa dotąd, aż wygryzie się kolejne pokolenie pszczół i będą nowe karmicielki w rodzinie. Dlatego też ja preferuję w pierwszej kolejności podkarmianie odkładu syropem, żeby wykorzystać maksymalnie pszczołę, którą mamy do dyspozycji. Niech ona nam ładnie odciągnie plastry. I to zwykle od, wtedy te pszczoły odciągają dwa do trzech odkładu, dwa do trzech plastrów węzy. Natomiast później, dopóki się to nowe pokolenie nie wygryzie, to się dzieje stopniowo, to starsze pokolenie jest no nieco spracowane, daje ciasto, żeby pszczoły powoli sobie je pobierały i już na spokojnie odbudowywały kolejne plastry. Widać kolejny plaster z czerwiem, który już się wygryza, czyli tu już nam pszczoły, jak widać, coraz bardziej przybywa w odkładzie. Kolejny odbudowany plaster, zaczerwiony, powiedzmy, że tak w siedemdziesięciu procentach. Widać, że dół plastra jest odbudowywany na samym końcu. I między innymi dlatego ja nie stosuję czegoś takiego, że do odkładu daję kilka plastrów węzy naraz. Gdyż doprowadza to do tego, że jeśli przesadzimy z ilością tej węzy, góra będzie ładnie odbudowana, natomiast dół ramki, dół plastra będzie nieodciągnięty i Po prostu pszczoły nie będą miały na tyle siły, na tyle mocy, żeby to odciągnąć. No tu jest świeżo poddana węza, którą dopiero zaczęły pszczoły odbudowywać. Tu dokładnie widać, ciągną sobie od góry, dół jest jeszcze tutaj nieruszony, ale z drugiej strony już się za, za dolną część plastra również zabrały. Czyli to mamy już trzecią, czwartą ramkę, czwartą ramkę, która została odbudowana, czy jest w trakcie odbudowywana, odbudowywania z poddanej wcześniej węzy. Kolejna odbudowana ramka, która jest zaczerwiona w stu procentach. Tu mamy nieco czerwiu zasklepionego. No, wystąpiły problemy techniczne ze sprzętem. To wyłączyło się nagrywanie w aparacie, więc tu muszę wrócić do, do przeglądu no, rodzinki. Więc na końcu mamy ramkę, która była wcześniej poddana, ramkę suszu, która była dana do rodziny po to, żeby matka mogła od razu wystartować z czerwieniem bez czekania, aż pszczoły odciągną węzę. I na koniec ramka pokarmu, która była również wcześniej włożona. Trochę syropu, trochę nakropu, pierzga, czyli to, co pszczołom potrzeba do szczęścia. Na przykładzie odkładów doskonale widać, jak mocno zależy rozwój rodzinki od ilości pokarmu w gnieździe. Jeżeli zapewnimy im dodatkową ramkę, dwie ramki pokarmu na starcie, to od razu widać ten intensywny, intensywny rozwój. Czyli podsumowując, rodzina w tej chwili jest na pięciu ramkach czerwiu, szósta ramka węzy jest w trakcie odrabiania. Jest początek, jest koniec czerwca, czyli rodzina spokojnie nam rozwinie się do zimy. Ja myślę, że za jakieś dwa tygodnie to będzie pełne gniazdo na dziesięciu ramkach, więc bez żadnego problemu będzie ona traktowana dokładnie tak samo już jak każda inna rodzina w pasiece.
Tu będzie poddawana dokładnie tym samym zabiegom no, przed zimą, za wyjątkiem leczenia, ponieważ ta, te wszystkie odkłady były dość dobrze przeleczone, czyli odymione w okresie bezczerwiowym. W związku z tym rodziny powstałe z odkładów dostaną tylko paski kwasu szczawiowego. Natomiast w okresie późnej jesieni, ewentualnie w okresie zimowym, no w zależności od tego, jak pogoda będzie się kształtowała, w okresie bezczerwiowym testowo kilka rodzin zostanie odymionych, po prostu żeby sprawdzić, czy nie ma jakiejś istotnej reinwazji no, warozy. Więc teraz ta rodzinka, żeby ją dalej stymulować do rozwoju, dostanie kolejną porcję ciasta, czyli to już będzie drugi, drugi kilogram ciasta. No, dziura wycięta, dawkowanie jest bardzo proste. Tu pójdzie sobie to na rameczki, tak delikatnie, tak żeby tych pszczół nie pozgniatać i nie posklejać. I w ten sposób rodzina jest zaopatrzona, yy, ma węzę, ma co robić, może się rozwijać. Ja myślę, że nie będę potrzebował do niej zaglądać przez najbliższe cztery pięć dni. Jedna uwaga, pamiętajcie, że w pszczelarstwie nie ma sztywnych przepisów. To nie jest tak, że jak ktoś wam powie kontrolować raz w tygodniu, to skontrolujecie co tydzień i będzie wszystko dobrze. Znaczy, jak skontrolujecie co tydzień, to tragedii nie będzie. Natomiast można lepiej dbać o odkład, można przy odrobinie yy, tak powiem, zaangażowania osiągnąć lepsze efekty, szybszy, yy, mocniejszy rozwój rodziny. Po prostu trzeba patrzeć w gniazdo i reagować na to, co się w nim dzieje. Jeżeli widzimy, że rodzina szybko odbudowuje węzę, ta węza już jest odciągnięta prawie, dajmy kolejny plaster węzy, dajmy ko- kolejną ramkę do, do pracy, do odbudowy. Jeżeli widzimy, że z jakiegoś powodu rodzina zużyła yy, dużo pokarmu i najczęściej no, tym powodem jest to, że matka intensywnie czerwi i po prostu pszczoły ten pokarm zużywają. Jeżeli tego zapasu jest mało, weźmy ramkę z zapasem z innego ula. Zasilmy ten odkład ramką pokarmu gdzieś tam odłożonego w magazynku.
Samo podawanie ciasta, jeżeli nie chcemy w ten sposób robić, nie wiem, obawiamy się przenoszenia chorób między ulami w pasiece, to wtedy dajmy nie ciasto, tylko syrop trzy do dwóch. Powiedzmy sobie, no nie wiem, litr i zobaczmy, co się dalej dzieje. Przy czym przy syropie cukrowym, no uważajmy na rabunki. Co prawda jest koniec czerwca, niby okres pożytkowy, ale przy tej pogodzie no z tym pożytkiem są cyrki. Więc ewentualnie tutaj, jeżeli mamy jakieś obawy bądź wątpliwości, no to dawajmy ten syrop cukrowy wieczorem w małych dawkach, tak żeby do rana był przez pszczoły już pobrany. I słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o prezentację odkładu, który był no, zrobiony miesiąc temu. Jak po kolei był robiony, macie pokazane na filmach. Tu pokazałem Wam, do jakiej siły taki odkład robiony według no, tej procedury, tej metody, którą zaprezentowałem, do jakiej siły dochodzi. Jeżeli ktoś chce z tego skorzystać, no proszę bardzo. Jeżeli nie, no to ilości czy, czy metod, sposobów na robienie odkładów jest tyle, że każdy znajdzie coś dla siebie. Kończę na tym, ponieważ tu już niektórzy koledzy mi zarzucają, że te filmy są za długie, za nudne, za ślamazarne, za mało w nich dynamiki, więc na tym kończymy tematykę odkładów w tym sezonie, ponieważ za chwilę to już będzie nie odkład, tylko normalna rodzina. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.